Płacisz ZUS, a wiesz, że dziewięćdziesiąt procent przedsiębiorców może legalnie tego nie robić? Co miesiąc tysiące przedsiębiorców oddaje państwu tysiące, a nawet setki. Myślą, że nie mają wyjścia. A wystarczy zmienić formę opodatkowania. Spółka z o o pozwala całkowicie wyeliminować składki ZUS. Przechodząc na C I T estoński, nie płacisz podatku, dopóki nie wypłacisz ze spółki. Fundacja Rodzinna to sposób na zabezpieczenie majątku i unikanie podwójnych podatków. My szukamy realnych rozwiązań. Chcesz płacić czterdzieści procent mniejsze podatki? Zaobserwuj mnie i zostaw komentarz ZUS. Pomożemy Ci to zrobić.